Czy w tej sytuacji, w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni, masz obowiązek umożliwić wjazd pojazdowi ciężarowemu z przyczepą? Odpowiedź tak. Oglądasz wideo z prawdziwego egzaminu kategorii B. Czy widoczny w przedstawionej sytuacji znak oznacza zakaz ruchu pojazdów, których wysokość, również z ładunkiem, jest większa od 3,1 metra? Odpowiedź tak. Czy masz prawo zatrzymać pojazd bezpośrednio za tym przejściem dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zmienić pas ruchu, żeby pojechać na wprost? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmienić obecnie zajmowany pas ruchu? Odpowiedź tak. Czy zamierzając jechać na wprost, możesz wjechać na to skrzyżowanie z dowolnego pasa ruchu? Odpowiedź nie. Czy widoczny sygnał dawany przez osobę uprawnioną oznacza, że za chwilę będzie ci wolno wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo zmienić pas ruchu bez wcześniejszego sygnalizowania tego manewru? Odpowiedź nie. Czy masz prawo prowadzić pojazd, gdy stężenie alkoholu we krwi w twoim organizmie przekracza 0,2? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji powinieneś zastosować zasadę ograniczonego zaufania? Odpowiedź tak.
Czy w tej sytuacji, jadąc na wprost, masz obowiązek umożliwić przejazd pojazdowi uprzywilejowanemu, który skręca w lewo? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy wolno ci wjechać na drogę za tym znakiem, aby zawrócić? Odpowiedź nie. Zamierzasz skręcić w lewo, a kierujący pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka planuje jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić mu pierwszeństwa? Odpowiedź tak. Czy w sytuacji, gdy zamierzasz jechać na wprost, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji możesz rozpocząć wyprzedzanie? Odpowiedź nie. Czy w odległości 1000 metrów od tego znaku rozpocznie się droga ekspresowa? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost, a kierujący pojazdem, jadącym z naprzeciwka, chce skręcić w lewo. Czy masz przed nim pierwszeństwo? Odpowiedź nie. Jaka pozycja za kierownicą umożliwi zmniejszenie efektu tzw. martwego pola w lusterkach, występującego w czasie obserwacji drogi? Odpowiedź B. Dynamiczna, w zależności od sytuacji odchylanie tułowia i głowy od fotela. Którą z tych czynności ma obowiązek wykonać uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni? Odpowiedź C. Udzielić niezbędnej pomocy ofiarom wypadku oraz wezwać zespół ratownictwa medycznego i policję. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? Odpowiedź A. 20 km na godzinę.
W jaki sposób ustawisz fotel kierowcy przed jazdą? Odpowiedź A. Tak, aby umożliwiał swobodny dostęp do urządzeń pojazdu służących do kierowania i sterowania nim. Jak powinien być ustawiony zagłówek? Odpowiedź A. Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości czubka głowy. Jak w przybliżeniu wzrasta długość drogi hamowania pojazdu przy dwukrotnie większej prędkości? Odpowiedź A. Czterokrotnie. Z jaką prędkością nie możesz poruszać się w strefie zamieszkania? Odpowiedź C. 25 km na godzinę. Który z tych przedmiotów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? Odpowiedź A. Gaśnica. Jaki może być skutek używania uszkodzonych lub zużytych piór wycieraczek w samochodzie osobowym? Odpowiedź C. Pogorszenie widoczności drogi w czasie deszczu. Co należy zastosować do opatrzenia silnie krwawiących ran? Odpowiedź B. Opatrunek uciskowy z gazy lub bandaża. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na długość całkowitej drogi zatrzymania samochodu osobowego? Odpowiedź C. Czas reakcji kierującego pojazdem. Która z wymienionych kategorii uprawnia do kierowania czterokołowcem innym niż lekki? Odpowiedź A. B1. Po raz kolejny udowodniłem, że nauka z pomocą strony poznajtesty.pl przynosi znakomite rezultaty. Egzamin zaliczony z maksymalną liczbą punktów 74 punkty na 74 punkty możliwe do zdobycia. To prawdziwa gratka dla każdego ucznia.